Witam Państwa. Dziś gościem MedExpressu jest pani doktor Dorota Korycińska-Szaban, Poradnia Chorób Metabolicznych Instytutu Matki i Dziecka. Witam panią doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, temat fenyloketonurii nie gości tak często, jak to powinno być w mediach i dzisiaj będziemy te zaległości nadrabiać. My wiemy, że takim wielkim wyzwaniem dla dorosłych, opiekunów, rodziców dzieci z fenyloketonurią jest prowadzenie odpowiedniej diety. To powiedzmy, na czym ta dieta polega i gdzie te trudności najczęściej się pojawiają.
Zanim powiem o diecie, to muszę powiedzieć kilka słów o samej chorobie. Fenyloketonuria jest chorobą genetyczną spowodowaną zmianą, czyli mutacją w jednym z, gen- z genów odpowiedzialnych za produkcję enzymu przekształcającego fenyloalaninę do tyrozyny. Objawy kliniczne e, fenyloketonurii wynikają z nagromadzenia się nieprzetworzonej fenyloalaniny w, tkan- w płynach ustrojowych oraz w układzie nerwowym. E, Oczywiście pacjent, jak to wszędzie jest napisane, ma nieleczony pacjent ma charakterystyczny wygląd, jasną karnację skóry, blond włosy, błękitne tęczówki, ale najważniejszym i najgroźniejszym objawem jest niepełnosprawność intelektualna u nieleczonych pacjentów, zazwyczaj w stopniu znacznym. Nie ma leczenia przyczynowego na dzień dzisiejszy. Oczywiście są próby i są badania kliniczne terapii genetycznej, natomiast jedyną skuteczną metodą zapobiegającą wystąpieniu objawów klinicznych jest stosowanie specjalnej diety ubogofenyloalaninowej. Jest to, to brzmi bardzo fajnie, ale ta dieta nie jest taka prosta.
Nie?
Oczywiście nie chcę powiedzieć tak, żeby się wszyscy teraz przerazili, że to jest coś strasznego.
Mhm. Bo można to opanować, prawda?
Tak, można to opanować. Jest, są poradnie metaboliczne, gdzie są lekarze i dietetycy, którzy są dedykowani tej grupie chorych i zawsze służymy Państwu pomocą. Ta dieta polega, jest to dieta ubogofenyloalaninowa, nie niskobiałkowa, jak czasem słyszymy. Z diety chorych wyklucza się produkty zawierające naturalne białko. Tak więc chory nie może spożywać mięsa, wędlin, nabiału, czyli mleka, również mleka mamy. No, mleko mamy w ograniczonych ilościach, ale to tylko w okresie noworodkowym i niemowlęcym. Nie może zjadać ziaren zbóż, a więc zwykłego pieczywa. Nie może jeść roślin strączkowych, żelatyny, sezamu, maku. Także jak widać, tych ograniczeń jest bardzo dużo.
Bardzo dużo produktów.
Źródłem białka, no bo bez białka nie potrafimy, nasz organizm nie potrafi funkcjonować.
Mhm.
Źródłem białka są specjalne preparaty, syntetyczne mieszaniny aminokwasów, które pacjent musi przyjmować w określonej ilości w kilku porcjach w ciągu dnia. No i źródłem witamin, minerałów są warzywa, owoce, I specjalna żywność niskobiałkowa, która jest głównym źródłem kalorii.
Mhm.
Trudność w prowadzeniu diety polega na tym, że to nie jest tak, że chory nie może otrzymać w ogóle fenyloalaniny.
Właśnie.
On musi otrzymać pewną ilość fenyloalaniny, bo to jest aminokwas, który jest niezbędny w funkcjonowaniu organizmu ludzkiego.
Mhm.
I ta ilość jest ściśle określona i dlatego pacjent, otrzymując z pożywieniem fenyloalaninę, musi wszystkie produkty, które dostaje, zważyć, zmierzyć, przeliczyć w nich zawartość fenyloalaniny, białka i kalorii.
Mhm.
Robią to na początku małych dzieci opiekunowie, rodzice, a później pacjent w przyszłości uczy się tego sam.
Musi to robić sam.
I dodatkowo jeszcze musi pamiętać o preparacie. Może powiem od razu, że preparat to tak fajnie brzmi, że jest, że się liczy, tylko te preparaty są to preparaty syntetyczne, które mają, tak, mają specyficzny smak i zapach i czasem jest tak, że nie od razu pacjent akceptuje smak tego preparatu.
Mają specyficzny smak i zapach.
Jeżeli jest dziecko leczone od okresu noworodkowego, a tak w Polsce jest, ponieważ fenyloketonuria jest rozpoznawana w toku badań przesiewowych noworodków, czyli w pierwszych dobach życia, i leczenie jest wdrażane przed wystąpieniem objawów klinicznych, bo to jest jedyny to jest jedyna skuteczna metoda, jeżeli zaczniemy przed wystąpieniem objawów klinicznych.
Mhm. Mhm.
Jeżeli rozpoczynamy leczenie wtedy, kiedy są objawy kliniczne, to już stuprocentowego sukcesu nie osiągniemy.
Ale my też nie możemy przerwać przyjmowania tych preparatów, prawda? Bo też mogą te objawy się nasilić czy wystąpić.
Tak, leczenie jest na całe życie, przez całe życie musi być prowadzone.
Z życia. Mhm.
Wiemy już, że toksyczne działanie fenyloalaniny na mózg człowieka działa przez całe życie. E, oczywiście, jeżeli e, zdarzają się takie okresy w życiu dorosłym, kiedy pacjent rezygnuje z diety i dochodzi do niewielkich zmian w mózgu, powrót do diety powoduje ustąpienie tych zmian. Natomiast nie dzieje się tak, jeżeli tak jest w okresie noworodkowym, niemowlęcym, wczesnodziecięcym. Jeżeli zmiany są nasilone, to one się mogą troszkę zmniejszyć, ale nie ustąpią całkowicie.
Pani doktor, wskazała Pani te trudności, na jakie napotykają rodzice, no bo to trzeba się nauczyć przeliczania, to też są pewne ograniczenia związane z podróżowaniem, no wiele, wiele różnych codziennych kłopotów się pojawia, ale można to opanować. Ważne jest, żeby przestrzegać tej diety. A co jeśli pacjentka z fenyloketonurią e, chce podjąć decyzję o macierzyństwie, chce zostać mamą? E, czy z jakimi ona problemami się mierzy? No bo też e, chyba musi jeszcze bardziej restrykcyjnie tej diety przestrzegać. Jak to wygląda?
Um, Okres ciąży u pacjentki z fenyloketonurią to jest dla nas najważniejszy okres i naj, najważniejszy po okresie noworodkowym. Jeżeli dzwoni nasza pacjentka i mówi, że jest w ciąży, to my naprawdę, w, mimo że mamy <laughs> duże kolejki, długi okres oczekiwania, pacjentka w ciąży przyjeżdża do nas natychmiast, następnego dnia roboczego po rozmowie.
Natychmiast.
Jeżeli jest w stanie, to, to już zależy od niej. My naprawdę rzucamy wszystko i się zajmujemy tą pacjentką. Idealna jest sytuacja taka, kiedy się pacjentka przygotowuje do ciąży, ponieważ stężenia fenyloalaniny, w takie, które zapewniają prawidłowy rozwój układu nerwowego w okresie niemowlę- dziecięcym do dwunastego roku życia, powinny być w granicach od dwóch do sześciu miligramów na decylitr, w wieku dorosłym do dziesięciu.
Mhm.
Więc kobieta, która planuje ciążę, może mieć dziesięć miligramów na decylitr, natomiast w ciąży bezpieczne stężenia są między dwa a sześć.
Cześć.
Czyli idealnie byłoby, gdyby kobieta planowała tą ciążę, była z nami w kontakcie i zazwyczaj tak jest. Nasze pacjentki otrzymują informacje o zespole fenyloketonurii matczynej, o której być może powiemy za chwilkę, o którym powiemy za chwilkę.
Tak.
Wiedzą, czym to grozi i wiedzą, że powinny w momencie planowania ciąży się do nas zgłosić. My wtedy dobieramy odpowiedni preparat, ponieważ nie wszystkie preparaty, te bezfenyloalaninowe, kobiety w ciąży mogą przyjmować. Dobieramy odpowiedni preparat, pacjentka się uczy liczyć, mierzyć, ważyć, zapisywać wszystko, co zjada. To nie jest takie proste. Dorośli pacjenci, którzy już okrzepli w tej diecie, oni nie, tak myślę, że większość z nich codziennie nie liczy tego, co zjada. Natomiast w ciąży jest to absolutnie konieczne.
Koniecznie. Ale tu też wspomniała Pani o tych preparatach o chemicznych. One nie są smaczne, one czasami przykro pachną. Kobieta w ciąży często cierpi z powodu nudności. No to jest taki stan, kiedy ta wrażliwość jest szczególnie wyostrzona. Czy tutaj jest jakaś odpowiedź? Są jakieś preparaty no, lepsze dla nich, czy też bardziej wskazane dla pacjentek w ciąży?
Oczywiście są preparaty, które są dedykowane kobietom w ciąży. W Polsce są to syntetyczne mieszaniny aminokwasów i wszystkie mają specyficzny smak.
Pyszne.
Zdarza się tak, że pacjentka może w ciąży kontynuować ten sam preparat, który przyjmowała i to jest dobrze, bo wtedy nie zmienia preparatu i nie ma problemów z akceptacją.
Mhm.
Natomiast jak musi zmienić, to bywa różnie. Dlatego chcemy, żeby się pacjentki przygotowywały do ciąży, żeby się przyzwyczaiły.
Przygotowały.
Natomiast jak już jest w ciąży, no to musi natychmiast zaakceptować preparat, od razu dużą ilość preparatu, od razu musi zrezygnować z wszystkiego niedozwolonego.
Jasne. Mhm. W trosce o dziecko.
No na świecie są preparaty, które są bardziej przyjazne smakowo i zapachowo. To są um, glikomakropeptydy, czyli takie, których źródłem jest, są białka serwatkowe. One przyjemnie pachną, mają przyjemny zapach.
Mhm.
W Polsce niestety nie są refundowane, niedostępne dla naszych pacjentek.
Nie, niedostępne. Wspomniała Pani o fenyloketonurii matczynej. To jest coś, czego chcemy uniknąć, prawda? Państwa opieka i, i zaangażowanie nad kobietą w ciąży właśnie taki sobie stawia cel. Co to jest ta fenyloketonuria matczyna?
Zespół fenyloketonurii matczynej to jest zespół wad wrodzonych, które występują u dziecka kobiety chorej na fenyloketonurię, która w trakcie ciąży, u której w trakcie ciąży stężenia fenyloalaniny we krwi przekraczają te wartości zalecane, czyli są powyżej sześciu miligramów na decylitr. To są wady bardzo różne, dotyczą wszystkich układów noworodka. Noworodek nie jest chory na fenyloketonurię, bo tego się nie boimy.
Mhm.
Oczywiście zdarzają się, że kobiety z fenyloketonurią rodzą dzieci z fenyloketonurią, jeśli mąż jest chory na fenyloketonurię albo jest nosicielem, ale my w naszej poradni mamy ponad tysiąc dwieście pacjentów, mamy pojedyncze takie przypadki. Natomiast trudnym i tego, czego się boimy, chcemy uniknąć, to jest zespół fenyloketonurii matczynej.
Mhm.
E, tak jak powiedziałam, wady mogą dotyczyć każdego układu, przewodu pokarmowego, paluszków, wyglądu twarzy, ale najważniejsze jest to, że ci pacjenci, te dzieci rodzą się z niepełnosprawnością intelektualną, nie rozwijają się, ponieważ ich mózg też nie może się prawidłowo rozwijać.
Różne. Mhm. Nie rozwijają się w tak jak zdrowi. Mhm.
Natomiast dobra informacja jest taka, że my wiemy, jak zapobiegać temu zespołowi, bo właśnie przygotowanie do ciąży i um, utrzymanie stężeń fenyloalaniny podczas całej ciąży w granicach bezpiecznych, czyli między dwa a sześć miligramów na decylitr, tak, powoduje, że dziecko się rozwija prawidłowo.
Mhm. Wyklucza to. Mhm.
E, oczywiście, tak jak we wszystkich w populacji mogą się rodzić dzieci z różnymi chorobami, ale potrafimy zapobiec wystąpieniu zespołowi fenyloketonurii matczy-, zespołu fenyloketonurii matczynej.
Oczywiście. No i tu jest ważna świ-, ważna świadomość i rodziców, i opiekunów, i wszystkich, którzy otaczają kobietę w ciąży. Pani doktor, takim trudnym momentem też dla dorosłych opiekujących się dzieckiem z fenyloketonurią jest pójście do szkoły. No i teraz tak, no dziecko musi też przyjmować te preparaty w szkole, musi w jakiś sposób mieć możliwość zrobienia tego. No nie może uczestniczyć w urodzinach kolegów, koleżanek, no bo nie je pewnych produktów, nie może tego zrobić. Czy mówić w szkole o chorobie dziecka, czy nie mówić? No wiele pytań się pojawia. Jak, jak pani, praktyk, człowiek, który pracuje i lekarz z rodzicami, jakie praktyczne rady by pani skierowała właśnie do rodziców?
E, rzeczywiście no, takim trudnym momentem jest w ogóle wyjście dziecka z domu.
Z domu.
Czy to jest żłobek, czy to jest przedszkole, czy to jest szkoła.
No tak.
Oczywiście szkoła jest pewnie trudniejszym, bo dziecko się robi bardziej samodzielne, rzeczywiście chce się spotykać z kolegami. Ja chciałabym, żeby to bardzo mocno zabrzmiało, chciałabym to podkreślić, że dziecko z fenyloketonurią, które, u którego choroba została rozpo-, rozpoznana w okresie noworodkowym, wykryta w przesiewie noworodkowym, u którego leczenie jest prowadzone, czyli ta dieta ubogofenyloalaninowa jest prowadzona restrykcyjnie, zgodnie z zaleceniami i u którego się utrzymują stężenia fenyloalaniny w granicach zalecanych, wartości zalecanych dla wieku, Te dzieci rozwijają się prawidłowo. Ich rozwój jest podobny do rozwoju rówieśników. Także nie do końca tutaj się zgodzę z tym, znaczy no, <laughs> nie mam się zgadzać albo nie. Chciałabym powiedzieć, że mogą te dzieci uczestniczyć w aktywnościach w szkole, w tym również w uroczystościach, w urodzinach, w wyjazdach na wycieczki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Problemem jest tylko zapewnienie diety.
Diety.
E, Oczywiście teraz jest coraz więcej takich produktów w zwykłych sklepach, które mają niską zawartość białka i my też, panie dietetyczki, podczas wizyt o tym mówią, pokazują, mówią, gdzie to kupić.
Mhm.
Także można nawet poprosić organizatora uroczystości, żeby się zaopatrzył w taki produkt, który nie jest tak bardzo drogi, bo żywność niskobiałkowa, która jest dostępna w specjalnych sklepach, jest dużo droższa niż taka zwyczajna, jak to w, w cudzysłowie mówię, żywność.
Patrzył w takie rzeczy. Mhm.
Natomiast, żeby dziecko było bezpieczne w szkole, to musi najpierw otrzymać odpowiednią edukację od swoich rodziców, od nas.
Mhm.
Musi wiedzieć, jakie są produkty dozwolone, jakich produktów nie może spożywać i musi w sobie wyrobić, rodzice też są za to odpowiedzialni, opiekunowie, tak, taki nawyk. Zapytaj, zanim zjesz. Bo też nie chciałabym, żeby pacjenci nasi mieli taką łatkę, że ty jesteś chory na fenyloketonurię, to nie możesz.
Mhm.
Możesz tylko określone rzeczy, czyli możesz uczestniczyć we wszystkich aktywnościach, możesz brać udział na W F-ie, możesz brać udział w zawodach sportowych, możesz brać udział w olimpiadach, natomiast nie możesz jeść wszystkiego.
Jeszcze rzeczy. Mhm. Jasne.
Jeżeli wiemy, że na przy-, no w szkołach jest taki zwyczaj, że dzieci jak mają uroczystości, imieniny, urodziny, przynoszą jakiś poczęstunek. Idealnie by było, gdyby rodzice w klasie wiedzieli, że to dziecko nie może jeść czekoladowych cukierków, ale może landrynki.
Mhm.
I w
No i znowu edukacja i świadomość, prawda, nas wszystkich.
tak, tak jest.
Mhm.
Na pytanie, czy mówić, czy nie mówić w szkole, ja przyznaję, że ja zawsze mam dylemat. Ja nie mam jednoznacznej odpowiedzi na ten temat.
Mhm. I odpowiedź.
Myślę, że chyba nikt z nas nie ma. Bo czy powiedzieć nazwę choroby, która jest rzadka i często powoduje milion pytań, co to jest, to zależy wszystko od środowiska, to zależy też od współpracy rodziców.
Jasne.
Natomiast na pewno, na sto procent trzeba powiedzieć, że dziecko jest na specjalnej diecie.
Diecie.
Czego nie może jeść, co może jeść. I też chciałabym powiedzieć, jeżeli słuchają nas nauczyciele czy wychowawcy, że w fenyloketonurii na szczęście jest tak, że jeżeli dziecko spożyje przez przypadek, przez pomyłkę, albo dlatego, że chciało spróbować jakiś niedozwolony produkt, to nic mu się od razu nie stanie.
Mhm. Nie stanie. Mhm.
To nie jest tak jak w alergii, że dostanie wysypki czy nawet zasłabnie. To się, jeżeli będzie, będą się powtarzały te sytuacje, to może, będzie widać te nieprawidłowości w przyszłości.
Ale jeśli jest to jednorazowe wydarzenie, to na pewno nie.
Jeśli jest jednorazowe wydarzenie, to absolutnie nie, więc tutaj się nie trzeba bać tych dzieci.
Mhm.
Natomiast na pewno trzeba powiedzieć o tym rodzicom.
I jeżeli jest taka sytuacja, że dziecko przychodzi do szkoły i ma urodziny i ma cukierki czekoladowe i częstuje wszystkich, to też powinno poczęstować to nasze dziecko, chyba że rodzice zadbali wcześniej, bo wiedzieli, że będzie i pani wychowawczyni ma cukierki również czekoladowe, tylko z czekolady niskobiałkowej.
No jasne. Inne cukierki.
I jeszcze chciałabym powiedzieć o preparacie, bo to jest problem dla pacjentów z fenyloketonurią, ponieważ tak jak już mówiłyśmy na początku, te preparaty mają specyficzny smak i zapach, intensywny, troszkę inny.
Zapach. Dziecko może się wstydzić zażywać je w szkole.
Tak jest, troszkę inny niż jesteśmy, nasz, jesteśmy my przyzwyczajeni na co dzień. I zdarza się, ja znam takie historie, kiedy dziecko nie chce pić preparatu w szkole. E, no nawet usłyszałam historię, mama jedna opowiedziała, że poszła do psychologa, że dziecko nie pije preparatu, a przebywa w szkole kilka godzin i musi wypić. No i pani psycholog, myślę, że mama zwróciła się z zapytaniem, jaką technikę zastosować, żeby dziecko przekonać. Natomiast pani psycholog powiedziała, że no to niech pije po kryjomu w szatni. To ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Preparat, no oczywiście można podać dziecku, to zależy, jakie są preparaty. Są preparaty gotowe do spożycia, które wyglądają jak soczki. Wystarczy odkręcić kurek, znaczy korek, wypić i wyrzucić opakowanie do kosza.
Mhm. Mhm.
Są w postaci proszku, które trzeba rozpuścić. Można, część pacjentów wiem, że ma rozpuszczane w butelkach w soku, można to wypić. No ale można też w, w proszku podać i myślę, że wydaje mi się, że należy zaangażować w młodszych klasach wychowawcę, żeby dopilnował, żeby dziecko wypiło, a nawet pomógł rozpuścić preparat.
Po prostu, oczywiście.
W starszych klasach jest to może trudniejsze, no ale myślę, że starsze dzieci są już samodzielne. Ale w sytuacji, w której jest rzeczywiście problem, zastanawiam się, ale tak myślę, że, że dobrym miejscem mogłoby być gabinet pielęgniarki, która pomoże rozpuścić po prostu preparat i dziecko go wypije.
Oczywiście.
Natomiast dzieci przynoszą ze sobą gotowe produkt, posiłki. I uważam, że nie powinno być tak, co się niestety zdarza, to wiem od pacjentów, że pacjenci spożywają w, oddzielnie.
Mhm.
Uważam, że powinno być miejsce na stołówce szkolnej, gdzie wszystkie dzieci spożywają swoje posiłki, takie dziecko swój obiad powinno zjeść i nawet y, należy ten obiad, znaczy w kuchnia powinna udostępnić możliwość podgrzania takich posiłków.
W stołówce szkolnej. Mhm.
No bo jest to trudny moment, ale szkoła jest nieunikniona, i, a poza tym no, integracja jest najważniejsza.
No właśnie. Najważniejsza i akceptacja. Pani doktor, jeszcze jedna kwestia.
Tak jest.
Na jakie zmiany czekają pacjenci z fenyloketonurią? Bo na pewno jest sporo <laughs> oczekiwań.
O, o tak. <laughs> Ja, ja najczęściej jak pacjenci przyjeżdżają dorośli, to mówią, pani doktor, jest już ta tabletka, <laughs> którą mógłbym łyknąć i nie stosować diety.
Jeszcze nie.
Tak, to oczywiście taki trochę żart, ale rzeczywiście na to pacjenci czekają, że będzie tabletka, którą łykną um, i będzie w porządku, ale nie ma jeszcze takich tabletek.
Ja myślę, że przede wszystkim czekają na to, że będą mieli dostęp taki sam jak cały świat do nowoczesnych metod leczenia.
Leczenie.
Na świecie oprócz diety ubogofenyloalaninowej są stosowane, jest stosowany B H cztery, który pomaga w przetwarzaniu fenyloalaniny, jest też terapia enzymatyczna. No, na świecie też są produkty, właśnie to, co mówiłam, glikomakropeptydy, których w Polsce nie ma, a myślę, że to jest akurat w zasięgu naszej ręki, bo to jest produkt, który przypuszczam, przebadany, sprawdzony i myślę, właśnie myślę, że przez dużą część pacjentów byłby akceptowany.
Tak, tak. Przebadany, sprawdzony i akceptowany przez część pacjentów.
No on ma pewne ograniczenia, bo nie wszyscy pacjenci mogliby go spożywać, ponieważ zawiera określoną ilość fenyloalaniny. No ale to jest jakby kwestia pacjenta, lekarza, dietetyka, to wszystko można ustalić.
Prowadzenia odpowiedniego.
Myślę, że czekają też na to, że będą mieli na poradnie dla dorosłych, których nie ma.
No właśnie.
W Polsce pacjentami z fenyloketonurią zajmują się pediatrzy. Pojedyncze, pojedynczy interniści się uczą tego. Także na to czekają. Na co jeszcze czekają? No myślę, że
To są najważniejsze kwestie.
tak, myślę, że też na łatwiejszy dostęp do żywności niskobiałkowej. Właśnie to jest ważne.
Mhm.
W Polsce żywność niskobiałkowa nie jest refundowana, jest droga i to może stanowić pewne ograniczenie, więc na pewno też na to czekają, żeby ta żywność albo była tańsza, albo refundowana. No myślę, że pacjent by pewnie tu więcej powiedział. <laughs>
Ale to już są też bardzo istotne informacje.
Tak.
Pani doktor, bardzo pani dziękuję za to spotkanie i za rozmowę. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.